No hej, witam bardzo serdecznie, z tej strony K M X sto dwanaście i witam was w osiemnastym odcinku z gry Lego Batman The Videogame na sto procent wersji na PlayStation trzy. Słuchajcie, lecimy dalej. W poprzednim odcinku wykonaliśmy sobie drugi poziom, który nazywał się Na skałach. W tym odcinku wykonamy sobie poziom Gra w zielone. Także cóż, wskakujemy i co? Zaczynamy. No i dobrze, zaczynamy, słuchajcie, już ten trzeci poziom. W kolejnym odcinku już będzie to przedostatni. No i jeszcze będzie ostatni w tym epizodzie. Dosyć szybko idzie. Nie wiem, kiedy wy te odcinki zobaczycie, bo ja chociażby robię teraz maraton z tej gry, żeby ponagrywać ją, mieć trochę w zapasie, bo pewnie też te odcinki z Lego Batman widzicie też po paru dniach, nie wiem czy po, po dwóch dniach, nie wiem jeszcze jak będę wrzucać te odcinki, bo też mam chociażby odcinki jeszcze z Dragon Balla Z Kakarota, które no już mam nagraną serię i też mam z dodatki nagrane. Tylko problem dla mnie jest tym, że jeszcze nie miałem jeszcze kiedy wrzucać, no bo to też chociażby niektóre odcinki mają powyżej godziny, a takie, żeby się jeszcze zrenderowały i tak dalej, chociażby jeden odcinek ma półtorej godziny, więc taki, żeby się zrenderował i tak dalej, to jeszcze trochę potrwa. Ale cóż, zobaczymy jeszcze. E, dobra, nigdy za tobą nie przepadałem, Ivy, ale masz urok kobiety w kwiecie wieku. Haha, hmm, ten tekst się nadaje dla Jokera. Te zmutowane nasiona winorośli z ogrodu botanicznego podniosą nas na duchu. Czas na zapłatę w naturze. No dobra, no to lecimy.
No dobra. Pewnie jakby to nie była gra Lego, to pewnie Poison Ivy Riddler po prostu Gordona by sprzątnęli. Ale to jest gra Lego, to wiadomo, że no tutaj takich rzeczy nie ma. Chociaż w niektórych grach Lego z tych starszych, chociażby te w, Le w Lego Star Wars, e, od Lego Star Wars The Video Game, Lego Star Wars dwa The Complete, The, Ori The Original Trilogy, jak i Lego Star Wars The Complete Saga, tam normalnie widzieliśmy, że postacie umierały. W najnowszym to w zasadzie te postacie jakoś nie umierały, tylko były bardziej robione na takiej zasadzie, nie wiem, jakieś śmiechy, chichy, żeby nie pokazywać, że jakaś dana postać zgodnie z fabułą musiała umrzeć, to nie, nie pokazywali tego tak jeden na jeden, tylko pokazywali właśnie w Complete Saga a takie trochę beznadziejne te śmierci, takie trochę, żeby trochę było tak jak w filmie, ale żeby to było humorystyczne, co dla mnie to trochę było takie naprawdę już takie mech, takie po prostu, żeby zrobić na siłę. Przez to, że niestety chyba jest już robiona taka cenzura, że to jest dramat, co mi się to nie podoba, bo te starsze gry Lego mają swój klimat. Trochę nie bały się tego, jak było to w filmach. Wiadomo, że nie wszystkie gry Lego pokazywały to, bo wiadomo, że w niektórych grach chociażby nie było pokazywane właśnie, jak dana postać umierała. No ale to i tak, porównując chociażby z Lego Star Wars The Complete Saga, to trochę jest rozczarowanie. Ale zanim do Lego Star Wars The Complete Saga jeszcze się wybiorę, to jeszcze minie trochę czasu, więc ja tu jestem jeszcze naprawdę na spokojny. Dobra. Tutaj mamy... Tutaj możemy coś zrobić. Aha, dobra. Tu, mo- tu możemy przejść. O właśnie, tutaj może... Poison Ivy potrafi, ma podwójny skok. Jakoś właśnie pamiętałem, że coś... A, to było świetne. Że ona właśnie coś takiego potrafi zrobić. A, to było genialne. Jeszcze raz. O właśnie, dobra. To rozwaliłem.
Dobra. Tu są jeszcze te kolejne pieniądze i no tu jednak warto wszystko zbierać. Więc nie, jeszcze nie będę tego odpalał. No bo najpierw ja chętnie bym jednak wziął tutaj co jest do zdobycia. Dobra. Super. To w sumie mogę tu podjechać jeszcze tym kwiatkiem. Dobra, czyli teraz tak, to teraz, bo tutaj nie, nic więcej tutaj nie zrobimy, bo tutaj nie mamy jak wjechać. Czyli to zostawiamy na tryb swobodny. Dobra. To otwieramy, pięknie. I możemy iść dalej. Dobra, zabieramy sobie trochę pieniędzy. A tak, to jest ta mechanika też, pamiętam, że jak zrobimy taką, y, przy, przytrzymamy kółko, to wypuszcza taki miłosny gaz. Oczywiście Poison Ivy roślinki to bardzo się kochają. Ona bardziej za roślinami niż za człowiekiem. Dobra. E, co, co to było? Dobra. O, tym razem Poison Ivy mi nie zrobiła tego. Ale, ale naprawdę się dziwię, co to takiego się wydarzyło. Dobra. Tu jeszcze zabieram. Dobra, tutaj, tu jeszcze pospadały. A, dziesięć tysięcy. No pfu, jakie dziesięć tysięcy, tylko stówka gdzieś już poleciała. Dobra, to jeszcze rozwalę. Dobra. Czyli to zrzucam. Dobra.
A, dobra, tutaj pan Zagadka. Czyli Riddler jest potrzebny, spoko. Weź to otwieraj, bo tam na górze niestety nic nie zrobimy. Więc to zostawiamy. No ale dwadzieścia pięć tysięcy dopiero ten trzeci koralik. To nie tak dużo. Ja przez to, że to gramy jako Poison Ivy, która wręcz kocha te kwiatki i nie chce ich niszczyć, to my i tak jako Poison Ivy możemy zniszczyć te kwiatki i nic się jej nie dzieje. Takie trochę, to, takie trochę komiczne, że rozwalamy dosłownie rośliny. A nie powinniśmy jako Poison Ivy, ale no, no wiadomo, to jest gra Lego, więc no tutaj musieli dać twórcy taką możliwość, bo trochę dziwnie by to wyglądało, że my na tym poziomie Poison Ivy nie może nic rozwalić, co jest z roślinkami. I trochę słabo by to wyglądało. Ale to też jak na to się tak trochę popatrzy, to trochę takie śmieszne, że przecież ona kocha roślinki, a my rozwalamy te rośliny. Po to, żeby zdobyć właśnie pieniądz. Ale wiadomo, to jest gra z dwa tysiące ósmego roku, kiedy, kiedy miał być w jej film Batman Mroczny Rycerz. Ten, w który grał ten charakterystyczny Joker, który bardzo wiele osób uważa go za jednego z najlepszych Jokerów, jakich miał, który później niestety zmarł. Chyba to był jakiś wypadek czy coś, nie pamiętam teraz dokładnie. Ale ten, który wcielił się Jokera, wiem, że bardzo dużo osób podobał się taki Joker. Później jeszcze byli ci inni Jokerzy. Niektórzy byli nawet spoko, niektórzy byli dosyć słabi. Dobra. Rozwalam to wszystko. No, pomału prawie pasek. Prawie mamy połowę. W zasadzie już mamy, wiem, poło- mamy więcej niż połowę tego paska. Tak patrzę, że jest tych dziesięć korali, a już pomału szósty robimy. Więc bardzo dobrze. Dobra. Wszystko rozwalamy. Wszystko, co jest możliwe.
Świetnie. Dobra, czyli tak, tutaj wszystko rozwaliłem to, co mogłem. Tu jeszcze widzę, że to jeszcze możemy zrobić. Dobra, w sumie dawaj Poison Ivy, ty to sobie zrób. Trochę człowiek zagadka się trochę zgliczował, ale już się naprawił. Okej, tysiak, to mi się podoba. Tysiaka to ja lubię. No, prawie mamy ten szósty koralik. Prawie mamy. Dobra, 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 bo widzę, że... Panowie, proszę zadać spokój. Ja cię kręcę. Uspokój się. Naprawdę, proszę się uspokoić. I będzie wszystko naprawdę dobrze. Dobra, to jeszcze rozwalę. Super. A, dobra, rozumiem, że już tędy nie mogę przejść. Okej. No to zostawiam tą roślinkę. Dobra, czyli teraz tak, to budujemy. Aha. Widzę już nawet, co to jest. Że to jest łabędź. O, świetnie. Tak coś czułem, że jak już to zobaczyłem, że mogę za to niestety oberwać. I że to jest niestety mina.
Dobra. Dobra, mamy to. Jest tysiak. Dobra, kurczę, nie da się tak. Bo to będzie trzeba jeszcze coś zrobić. Chyba, chyba będzie można coś jeszcze tu zrobić. Przynajmniej tak myślę. Jeszcze zobaczymy. Jeżeli nie, to trudno. I prawie, słuchajcie, mamy pasek. No to naprawdę bardzo dobrze. To co, pewnie będzie trzeba mieć dziewięćdziesiąt tysięcy. Tak, tak coś strzelam. Ale jeszcze zobaczymy. Dobra. Czyli mamy już pasek, więc bardzo fajnie. To przynajmniej już mam z głowy. Dobra, ta monetka dziesięć tysięcy, ale i tak z tym nic nie zrobię. Dobra, ciebie wezmę. Ciebie wezmę, żebyś mógł to zbudować. Więc proszę mi to zbudować. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję za współpracę. Otwieramy. Wchodzimy tutaj. I tak, Poison Ivy może tu na spokojnie wejść. Ale oczywiście Riddler nie może tutaj wejść. No bo ciekawe, jakby miałby to zrobić. Dobra, to rozwalamy. To zbudujemy dla niego pojazd, żeby mógł się dostać tutaj.
A, i tutaj mm, widzę, że tu trzeba byłoby rozwalić, ale dobra, widzę, że tego nie, i tak nie mogę teraz zrobić. No dobra. Dobra, chodź Riddler. Ty to musisz otworzyć. Tak, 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 to jest Riddler. Proszę otw- otworzyć wrota. O, okej, okay, trochę, trochę to zbagowałem, ale okej. Trochę śmiesznie to wyglądało. Dobra, teraz tak. A, dobra, bo to jest tu, żeby wrócić. Tak, tutaj nie, bo ja potrzebuję tego stroju. Potrzebuję tego stroju Batmana, więc to niestety muszę zostawić. To mogę zbudować. To też. Żeby to była winda. Dobra. Tu sobie wezmę pieniądz. Okej. To rozwalam. Dobra, spoko, tylko... Aha, dobra, to muszę. Okej, czyli to musiałem jeszcze odpalić, tego nie zauważyłem. Czyli teraz możemy iść dalej. Chodź, Riddler. Jedziemy. Dobra, i to już jest finałowe. Na pewno to już jest finałowy ten stage. Więc bardzo dobrze. Dobra, oddaj się Poison Ivy. Ona ci pomoże, pamiętaj. O, jeszcze razy sześć. Kurczę, razy sześć to... To tu mogłem skoczyć i zebrać. Miałem sześć tysięcy.
Ale trudno. I tak mam dużo tych monet. Naprawdę bardzo dużo. O, prawie sto trzydzieści tysięcy. Dobra. Świetnie. No ten policjant musi jeszcze przeszkadzać, musi. Dobra. Super. Czyli tak, ten drugi. No, to już niestety widziałem. To niestety widziałem, że już muszę paść. Dobra, nie mam pojęcia, jak on tutaj wszedł. Na górę. Dobra. Dobra, ten już jest uspokojony. No, sto trzydzieści jeden tysięcy. Nawet sporo. Jest, udało się. Roś-, rośniecie szybciej, dobra.
No i pięknie. Poziom ukończony, więc bardzo fajnie. Poison Ivy odblokowana, tak jak mister Freeze. Jeszcze zostanie twój, e, dwie twarze. I to tyle. Super przestępcy oczywiście, że mamy zrobione. Czyli trzeci. Ciekawe, czy uda się wszystkie paski zdobyć u złoczyńców, czy tylko u bohaterów miałem pecha. No i tutaj bardzo dużo uzbieraliśmy. Więc myślę, że te dwa miliony to na spokojnie wbijemy, może nawet trzy miliony. Kto wie, zobaczymy. Tutaj tylko ten jeden mini zestaw, nic więcej się już nie dało. Czyli tak, wracamy do Arkham Asylum. I jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o ten materiał, to będzie na tyle. W kolejnym odcinku już wyruszymy z czwartą misją w epizodzie pierwszym, czyli przedostatnią. A potem już zostanie nam ostatni jeszcze epizod w tym pierwszym epizodzie, czyli w zasadzie to ostatnia misja i potem zaczynamy już u Pingwina. Także już naprawdę pomału, już co, coraz mało tutaj zostało tych poziomów. Pomału do przodu. Nie wiem, kiedy widzicie, widzicie te odcinki, bo ja oczywiście nagrywam teraz te odcinki w maratonie. Nie wiem, kiedy wy zobaczycie te odcinki. Prawdopodobnie co, jak, co jakieś dwa dni, chyba że codziennie, to jeszcze w zależności od tego, czy będę miał zmontowany odcinek, czy nie. No ale dobra. W każdym razie dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Do usłyszenia w następnych. Trzymajcie się do następnego. Na razie.